Miejski Sylwester został dokładnie omówiony. Radny Kociela idzie jednak krok dalej i już zastanawia się nad kolejnymi imprezami.
Ostatnia Wigilia i Sylwester wypadły, delikatnie mówiąc, średnio. Przed nami ósmego marca, czternastego lutego. ósmego marca wypada w niedzielę, czternastego lutego walentynki wypada w sobotę. Za jakiś czas Dzień Dziecka. Chciałem zapytać, czy ma pan jakieś konkretne plany na te terminy, aby coś zaproponować mieszkańcom Działdowa? Dziękuję bardzo.
Grzegorz Mrowiński przyznaje, że sam nie chce decydować o wszystkim.
Sprawa Wigilii, Sylwestra i innych imprez. Myślę, że tak, ilu radnych, tyle pomysłów. Zgodzą się Państwo ze mną. Jedni chcieliby to w sposób bardziej świecki, inni może w sposób bardziej religijny. Oczywiście nie jest to żadna aluzja do nikogo. Dlatego uważam, że zasadne byłoby powołanie doraźnej komisji do spraw organizacji imprez i myślę, że pan radny Kociela nie odmówi, żeby objąć przewodnictwo w takiej komisji.
Radny Kociela udowodnił, że dyskusje na każdy temat mogą stać się pretekstem do przytyków.
Jest to co najmniej zastanawiające, ale dziękuję za tą propozycję, na pewno nie odrzucę. Ale biorąc pod uwagę kolegów z pierwszej ławki, jako wzorowi uczniowie, może chociaż raz kiedyś poprą inicjatywę z innej strony i panu z góry dziękuję, a panów z pierwszej ławki zachęcam do przemyśleń czasami nad swoimi decyzjami.
Ale burmistrz chciał konkretów.
Mam rozumieć, że możemy liczyć na pana przewodnictwo, czy nie?
E, tak, ale demokracja jest demokracją. Chciałbym, żeby to była decyzja wspólna, a ani moja, ani pana, panie burmistrzu, aczkolwiek dziękuję i szanuję pana propozycję.
Wzorowi uczniowie z pierwszej ławki nie odmówili pomocy, z czego ucieszył się burmistrz.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Wszyscy z pierwszej ławki, jak jeden.
Bardzo się cieszę i myślę, że uda nam się wspólnie wypracować scenariusz, scenariusz obchodów świąt.
My, jako mieszkańcy Działdowa, również mamy taką nadzieję.